Cześć, witam Was serdecznie. <clears throat> Jesteśmy już po dwóch meczach eliminacyjnych do Ligi Europy. No i o, myślę, że nie jest źle, bo Lech wygrywa pewnie trzy jeden na wyjeździe z finlandzką Honką. Bardzo dobrze to się zaczęło w jedenastej minucie. Mm, trafił Ubi Parip. No, szybka odpowiedź Finów w siedemnastej minucie Vasari. Zrobiło się trochę nerwowo i do przerwy było jeden jeden, ale w drugiej połowie no, to Lech już y, przypieczętował to zwycięstwo po bramkach Teodorczyka w pięćdziesiątej minucie i pięknym golem Kamińskiego z dwudziestu metrów z rzutu wolnego. Cóż tu dużo powiedzieć, no wiadomo, wiadomo było, że Finowie nie będą jakąś tam wielką przeszkodą dla wicemistrzów Polski. Tylko przeklasnąć, no Lech powinien wygrać to spotkanie i tak właśnie się stało. Także mecz przy Bułgarskiej za tydzień będzie już tylko czystą formalnością. Tak, bo myślę, że nie, nie przegrają Lechici tego meczu i już dziś praktycznie się zameldowali w kolejnej rundzie eliminacji Ligi Europejskiej. Z kolei Piast podejmował w Azerbejdżanie Karabach. No, Karabach Agdam, ten stary znajomy Wisły Kraków sezonu dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym, który ograł Wiślaków. No cóż, po Piaście co tu można było się dużo spodziewać? dwa jeden. Fajnie się zaczęło, jeden zero. Prowadzenie w osiemnastej minucie po golu Robaka. No, powiedzmy sobie to uczciwie, że jeżeli Piast by wygrał, to by była lekka niespodzianka. No, Piast zapłacił frycowe. Pierwszy mecz w europejskich pucharach ma za sobą. Został, przedstawiciele Śląska zostali rozdziewiczeni już w tych europejskich pucharach. dwa jeden. Myślę, że taka porażka to mm, minimalna porażka. Gorzej jakbyśmy przegrali zero jeden na przykład, wtedy nie mielibyśmy tej bramki na wyjeździe, a tak Śląsk, przepraszam, Śląsk, Śląsk zagra e, już nie, za chwilę. Um, ale e, wynik dwa jeden jest, e, myślę, w zasięgu ręki do drobienia dla Piasta i no tu jeszcze może być różnie, ale no nie dawałbym dużych szans Piastowi w rewanżu. Myślę, że tam będzie w Gliwicach remis jeden jeden. Wy też możecie pisać swoje odczucia Z tych dwóch meczy pra-, prawdopodobnie oglądaliście mecz Lecha, bo był w Polsacie Sport. Transmisja z Azerbejdżanu nie była nadawana. No, prawdopodobnie włodarze telewizyjni nie kwapili się, by wydać pieniądze na wątpliwej jakości spektakl. No, mecz był w cudzysłowie ciekawy, jak oglądałem go w, na, w internecie, na azerskim jakimś tam kanale. No, nie, jeżeli go nie oglądaliście, to nic wielkiego nie straciliście. Także dzięki serdeczne, pozdrawiam Was i czekamy na rewanże. Mam nadzieję, że wszystkie nasze polskie drużyny wyjdą z tego cało. Cześć!